Cześć, jestem Magda, witajcie w moim nowym filmie. Dzisiaj już takie okoliczności, ponieważ wczoraj wróciłam do domu, mój urlop w Atenach się już skończył. Niestety te 4 tygodnie minęły strasznie szybko, nawet nie wiem kiedy, ale nieważne. Ale na pocieszenie ze względu na powrót kupiłam sobie taką nową zabawkę, a mianowicie Instaxa Mini 40. Jest to aparat natychmiastowy, czyli mówiąc inaczej, drukuje on zdjęcia od razu. Do tego są takie wkłady, które również zamówiłam. Z tego co wiem, nie powinny być one jakby gniecione, a niestety zamówiłam je z Amazona i były delikatnie, no było delikatnie ślad na pudełku, że były tak troszkę zgniecione, więc mam nadzieję, że tam nic się nie stało, ponieważ są to jedyne wkłady, jakie mam, ze względu na to, że zamówiłam ten aparat w zestawie z wkładami w jednym sklepie. Dostałam dzisiaj informację, że niestety aparat jest uszkodzony i <laughs> nie wiadomo, kiedy będę mogła go odebrać, albo nie wiadomo, kiedy będzie dostawa następnego towaru, nazwijmy to. Więc na szybkości zamówiłam w innym sklepie ten aparat. Na szczęście był dostępny, w związku z tym <laughs> mogłam go jeszcze dzisiaj mieć w swoich rękach. No i w zasadzie te wkłady zamówiłam tak całkiem przypadkiem, stwierdziłam, że dobra, będę miała na zapas i okazuje się, że to nawet nie zapas, tylko jedyne wkłady, jakie mam. No ale może będzie tu wszystko z nimi ok. Do tego zamówiłam sobie na razie taki album, dosłownie takie maleństwo właśnie na te wkłady. Taki mieniący się. I byłam dzisiaj jeszcze na sklepach i <laughs> w Pepco znalazłam taki drucik świecący, będzie tu widać, czy nie będzie? O. No i może zrobię sobie taką ozdobę na ścianie, gdzie będę wieszać te polaroidy, <laughs> nazwijmy to zdjęcia. Niemniej jednak, na razie troszkę specyfikacji. Instax Mini 40 to w zasadzie można powiedzieć ten sam aparat co Instax Mini 11, natomiast w takiej bardziej eleganckiej formie. To będzie moje pierwsze otwarcie, więc teoretycznie oglądałam filmiki na YouTubie, jak to wszystko wygląda, ale to maleństwo przyniosłam dosłownie godzinę temu ze sklepu, dlatego otwieram je razem z Wami, nie mogłam się już doczekać. Więc tak, jest to w zasadzie ten sam aparat, co mini, tak jak powiedziałam, Instax Mini 11, jednak właśnie w takiej bardziej eleganckiej, vintage'owej formie. No i otwieramy pudełko, oczywiście mamy Okej. Tutaj na tej instrukcji jest napisane, żeby nie otwierać pokrywy z filmem, dopóki nie będziemy pewni, że ten film jest już wykończony, ponieważ możemy naświetlić te wkłady, te czyste zdjęcia będą już nie do używania. Mamy też taki pasek na rękę, maleństwo. No i tak, ja jeszcze sobie do tego zamówiłam taki pokrowiec skórzany, no taki powiedzmy ala skórzany, żeby móc nosić ten aparat taki tak przewieszony, gdybym go chciała wziąć gdzieś tam w trasę. No ale ten pokrowiec prawdopodobnie będzie dopiero jutro, więc dodam jakby aktualizację może na Instagramie u siebie, będzie w wyróżnionych relacjach, a link do tego pokrowca tak czy siak dodam tutaj w opisie, żebyście też mogli kupić od razu zestaw. Ten pokrowiec zamówiłabym dużo wcześniej, ale niestety gdy byłam w Atenach, bo ja jeszcze z Aten zamawiałam teoretycznie ten aparat, teoretycznie, ponieważ w innym sklepie z Aten, natomiast ten dzisiaj, więc to była bardzo szybka realizacja. Natomiast kiedy byłam w Atenach i szukałam pokrowca, to nie mogłam go znaleźć. Ja nie wiem, czy faktycznie te strony VPN mają takie znaczenie, że możemy znaleźć te rzeczy w innych krajach, nie wiem, ale <laughs> dobra. Pokrowiec będzie jutro, więc aktualizacja będzie na Instagramie. No i mamy ten pasek, taki logo brandowany Instaxem, ale najważniejsze, mamy nasz aparat. To sobie tutaj bardziej zrobię może troszkę miejsca. No i co? Mamy ten aparat. Wygląda on tak. Możecie zauważyć, że jego struktura jest tak jakby skóry i no wygląda to bardzo fajnie moim zdaniem, natomiast no wszystko to jest plastik, tak? Te elementy wszystkie srebrne to jest plastik, więc jest to całkiem lekkie maleństwo, znaczy maleństwo, no taki aparat, nie? Tak jak powiedziałam, to jest to samo w zasadzie co Instax Mini 11, natomiast ten aparat wybrałam właśnie dlatego, ze względu na jego wygląd. Wygląda poważniej, wygląda mniej zabawkowo, oczywiście w pewnym sensie jest to jakaś zabawka, natomiast no myślę, że po prostu wygląda dużo poważniej. Niestety jest trochę droższy, bo mniej więcej 30 zł, 30, 40, no różnie w różnych sklepach bywa. Czasami jest tak, że w jednym sklepie ten aparat jest tańszy niż jedenastka w innym, mimo że te ceny w sklepach się po prostu, jest ta różnica kilkudziesięciu złotych między tymi aparatami. Ale tak jak mówię, no ten wygląd jest jego zaletą, więc dlatego go wybrałam. Przede wszystkim musicie pamiętać, że jest to mega prosta konstrukcja. Tutaj nie ma żadnych parametrów, które ustawiacie poza obiektywem, ale do tego zaraz dojdziemy.
I w zasadzie ma tak, tu jest guzik spust migawki, jeżeli tak to się zwie. Tu się go włącza. Z tyłu jest klapka, którą otwieramy, żeby załadować kasetę z filmem. Jest to bardzo proste, więc zaraz to zrobimy. Mamy też takie mini ala lusterko plastikowe, które będzie widać, które pomaga nam w trybie selfie. I mamy tutaj wizjer, przez który widzimy to, co mamy zamiar zrobić, czemu mamy zamiar zrobić zdjęcie. I co jeszcze? No i oczywiście lampa błyskowa. Musicie pamiętać, że w tym aparacie lampa błyskowa jest niewyłączalna. Ona zawsze będzie się odpalać, zawsze jak będziecie robić zdjęcia, to będzie się odpalać. Po prostu aparat tutaj ma sensory, które dobierają parametry zdjęcia i po prostu dobierają siłę lampy. No i w pewnym sensie można uznać, że to jest jedyna rzecz regulowana w tym aparacie. Ok, uruchommy sobie go. W zestawie powinny być baterie i widzę, że są. Jeszcze wspominając o tych sensorach, to musicie pamiętać, żeby robiąc zdjęcia ich po prostu nie zasłaniać, bo wtedy wyjdzie Wam prawdopodobnie bardzo złe zdjęcie. Nie będę tego próbować, ponieważ <laughs> nie będę ukrywać, że wkłady nie są najtańsze. W zasadzie koszt takiego zdjęcia w przeliczeniu to jest około 4 zł, w zależności gdzie kupicie wkłady. Ja w zasadzie, jeżeli te wkłady będą w porządku, to je podlinkuję <clears throat> też pod spodem, żebyście mogli je po prostu kupić taniej, bo nie ukrywam, że to była najtańsza opcja, jaką znalazłam w tych wkładach. To jest taka podstawowa wersja z białą ramką, jest mnóstwo wersji, jakieś tam kolorowe, w kropki, w czarne, to już po prostu możecie wybierać do wyboru, do koloru. Ja chciałam zamówić czarne, jest taka nowa edycja, natomiast nie znalazłam ich, ale może za słabo szukałam. Ok, żeby wsadzić baterię, to odsuwacie tutaj tą klapkę z boku. O, ona się bardzo lekko odsuwa, więc to nie jest problem. I wsadzamy baterię tak, jak nam to pokazuje instrukcja. Ok. Baterię mamy załadowane. No i tutaj zaświeciła nam się dioda, że jest wszystko ok. Tutaj jeszcze z tyłu koło tej klapki macie takie okienko, w którym Pokazuję Wam ilość zdjęć, które zostają do wykorzystania. Na razie jest EST, nie wiem, jako pozycja startowa. No i otwieramy sobie wkłady. To są wkłady Instax Mini. Wielkość takiego zdjęcia według tej informacji na pudełku to jest 6,2 cm na 4,6 cm, więc to są takie malutkie zdjęcia, opisywane są jako format karty kredytowej, więc takie do schowania do portfela w sam raz myślę, że jest to fajna opcja. Co tutaj jeszcze piszę? Zdjęcia należy robić w temperaturze między 5 a 40 stopni Celsjusza, więc na mrozie nie bardzo, w upale na pustyni też nie bardzo, ale powiedzmy, że w naszym klimacie przez większość roku dałoby się robić na zewnątrz te zdjęcia. I co? No i tutaj otwieramy, jest taki ząbek, przez który bardzo łatwo otworzyć tą kasetę z filmami. Otworzymy sobie delikatnie, bo tak jak mówię, ja już oglądałam te filmy, więc mniej więcej jakieś tam <laughs> pojęcie mam pi razy drzwi. No i tak, i na takiej kasecie jest informacja, żeby tego nie ściskać, zarówno tutaj, jak i tutaj, bo to są takie pewnie newralgiczne punkty. No i taka kaseta ma tutaj taki żółty punkcik i podobny żółty punkcik znajduje się tutaj w aparacie. I to jest taka jasna wskazówka, że po prostu musimy tak włożyć tę kasetę, żeby te punkty się spasowały. Weszło bez problemu. No i zamykamy. Od tego momentu już nie ma możliwości otwarcia klapki. Zanim zrobię pierwsze zdjęcie, jeszcze tutaj mam przygotowane takie mniej więcej parametry, żebyście wiedzieli, jak to wygląda w tym aparacie. No bo jeżeli zajmujecie się fotografią, no to takie parametry jak ogniskowa przede wszystkim nas interesuje i w tym aparacie ogniskowa to jest 60 mm, tak, 60 mm. Punkt ostrości chyba to się tak nazywa, waha się między 30 cm a nieskończoność, nie? Więc w zasadzie już taka powiedzmy fotografia makro byłaby do ogarnięcia. Jeżeli chodzi o wymiary tego aparatu, to jest to 104 mm na 121 mm na 65 mm, a waga wynosi 330 gram bez baterii i bez tego filmu w środku, więc no można uznać, że to w granicach 500-600 gram waży. No, da się to nosić. Tak jak widzieliście, zasilany jest dwoma bateriami typu AA. Jeżeli patrzycie przez wizjer, tutaj jest zaznaczone, że macie zaznaczony punkt, jakby punkt ostrości i faktycznie w środku, jak popatrzycie przez wizjer, to w środku jest po prostu takie kółeczko, które mówi nam o tym, gdzie ten punkt ostrości jest. Aha, światło 12,7, więc teoretycznie jest to bardzo ciemny obiektyw, natomiast dzięki temu ma bardzo szeroką, bardzo dużą głębię ostrości, więc generalnie no, bardzo wiele elementów z przodu i z tyłu można złapać. No ale dobra, no najważniejsza rzecz, trzeba zrobić zdjęcie. Więc tak, żeby uruchomić w ogóle ten aparat, to musimy wcisnąć tutaj ten guzik. Wciskam i wysuwa nam się obiektyw. I w tym momencie aparat jest już gotowy do pracy. Jednakże tutaj jest coś takiego jak selfie mode, jest to tutaj zaznaczone i żeby go włączyć, musimy wysunąć ten obiektyw jeszcze dalej. I wtedy, gdy mamy tutaj widoczny ten napis selfie on, to znaczy, że aparat jest w trybie selfie, że można je robić, na to czekałam najbardziej, <laughs> więc wiecie. Ale tak, po załadowaniu pierwszego filmu zawsze musi się wysunąć taka klapka zabezpieczająca, więc w zasadzie teraz zrobię takie zdjęcie i zobaczymy, czy się uda. Ok, wyszedł nam ten plasticzek, który zabezpiecza nam całe filmy. No i teraz zmieniło nam się tutaj w okienku, że mamy 10 tych, nazwijmy to, wkładów do wyboru. No to co, <laughs> robię sobie pierwsze selfie. Nie może być inaczej. Tło, zobaczymy. No, zobaczymy, jak wyjdzie. <laughs> Nie wiem, czego się spodziewać. To lusterko faktycznie jest bardzo pomocne, żeby... Co prawda nie zobaczymy, czy mamy coś tutaj rozmazane albo między zębami, ale przynajmniej będziemy wiedzieć, że jesteśmy w kadrze, więc okej, robimy. No i wysuwa nam się zdjęcie. Najważniejsze. Pamiętajcie, że często w takich starych filmach amerykańskich było tak, że jak Polaroid zrobił zdjęcia, to trzeba było mocno potrząsać tym zdjęciem, natomiast wiem, że tego nie wolno robić i można je po prostu odwrócić, niech ta chemia zadziała. Ja powinnam w zasadzie pewnie przed pierwszym użyciem przeczytać instrukcję, natomiast na tyle oglądałam filmy, że mniej więcej wiem, z czym to się je. Mam nadzieję też, że z rozpędu nie zasłoniłam tych sensorów, bo już nie pamiętam. Ale na pewno wiem, że nie wolno potrząsać tym zdjęciem. Jeszcze sobie sprawdzę, czy... Nie, no myślę, że o, jest polska instrukcja, z którą na pewno się zapoznam, no bo ja się lubię zapoznawać z instrukcjami wbrew pozorom. I jakby wywołanie takiego zdjęcia trwa około chyba 90 sekund. Ok, coś już się tutaj pojawia. Lampy trochę. Zdjęcie się pojawia.
No i cóż, damy mu jeszcze trochę czasu i na pewno się będę bawić. Jeszcze mogę sprawdzić, czy ten aparat, czy ten album, który kupiłam, będzie pasował do tych kliszy. Dobra, mamy pierwsze zdjęcie <laughs> wykonane Instaxem. Jest instrukcja, żeby nie wkładać tego do ust. I co? Te zdjęcia na pewno nigdy nie będą wyglądać jak takie, które zrobimy aparatem, wiecie, tą, nie wiem, pełną klatką, czy tymi wszystkimi lustrzankami, bezlusterkowcami, które mamy do czynienia, no bo tutaj troszeczkę to inaczej wygląda. To jest, można powiedzieć, że taka stara forma wywoływania fotografii, bo to jest wywołane zdjęcie, tam działa chemia, no i ta klisza, powiedzmy, odpowiednio się naświetla i te zdjęcia wychodzą. Zależało mi na tym, ponieważ brałam pod uwagę, żeby kupić sobie po prostu drukarkę do zdjęć i wtedy możecie podłączyć po prostu do telefonu, zrobicie fajne zdjęcie i je drukujecie i dublujecie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wydaje mi się, że forma takiego robienia zdjęć daje po pierwsze trochę więcej frajdy, troszkę takiej zagadkowości, bo nie do końca nigdy wiecie, co tak naprawdę wyjdzie na tym zdjęciu. Do tego wydaje mi się, że też pozwala bardziej szanować te ujęcia, które robimy. Okej, no zdjęcie już niemalże się wywołało. <laughs> Ja może nie wyglądam najbardziej modelkowo na tych zdjęciach, to trzeba przyznać, ale bardzo mi się podobają te kolorki, ten styl vintage. Na pewno sobie zrobię kilka zdjęć. W sumie przy okazji mogę sobie otworzyć tą ramkę, zobaczymy, jak ona działa. Bo to wychodzi na to, że ten drucik jest osobno, a te żabki są osobno i po prostu zgodnie z zapotrzebowaniem je wykorzystujemy do wieszania zdjęć. No ale pewnie jak się to ułoży jakoś tam na ścianie przyklei, to daje to fajne możliwości. Także ten łańcuch ma 1,8 metra, więc całkiem sporo. Co? Co myślę o tym aparacie? Na pewno będę mogła więcej powiedzieć po tym, jak się nim pobawię. Nie chcę na razie robić zdjęć, bo tu bardzo nie ma czemu. Okej, padła mi bateria, więc trochę zgubiłam wątek, ale przy okazji nieco tutaj posprzątałam. No i co? W zasadzie opinię o tym aparacie będę Wam mogła pewnie dać za jakiś czas, jak już się faktycznie nim pobawię. Na razie sam koncept <laughs> mi się podoba. Nie ukrywam, że kupiłam go nieco spontanicznie właśnie pod wpływem tej książki, o której Wam wspominałam, ale myślę, że da mi on wiele fajnych wspomnień albo utrwalenia wspomnień, da mi na pewno sporo frajdy.
I mam nadzieję, że będę mogła robić dużo zdjęć nim, że będzie się spisywał. No można powiedzieć, że to zdjęcie już się całkiem nieźle wywołało, jest już całkiem wyraźne. Nie jestem znawcą takich fotografii, no mi się podoba, kolory są jakie są, są delikatnie wpadające w niebieski moim zdaniem. Natomiast no tutaj mamy takie warunki oświetlenia, że może też one wpływają na to, więc dopiero jak zrobię więcej zdjęć podobnych tego typu, to będę w stanie Wam ocenić, jaki jest generalnie, w jakim kierunku idzie kolorystyka tych zdjęć. A póki co, no mam już pierwsze do kolekcji. Myślę, że jeszcze kilka. Jutro wraca mój kotek do domu, <laughs> bo musiałam ją oddać pod opiekę, kiedy właśnie byłam na tym długim wyjeździe, <laughs> więc na pewno Zarusia parę zdjęć wyłapie, że tak powiem, no i trafi do albumu. Na pewno będę chciała zamówić więcej tych wkładów. Nie wiem, znaczy jeszcze nie wiem, na jaki kolor ramek się zdecyduję, ale na pewno będę chciała jeszcze kupić ten film w monochromie, tak, żeby te zdjęcia były czarno-białe, no bo taka jest też możliwość. Jeżeli chodzi o aparaty natychmiastowe Fuji, to nie jest jedyna forma jakby zdjęć, czyli to są akurat Instax Mini. Mamy jeszcze Instax Square, który jest bodajże po kwadracie tej wielkości. Nie jestem Wam w stanie dokładnie powiedzieć, być może jakby ten samo zdjęcie jest kwadratowe. Jeszcze Instax Wide, który robi w takiej orientacji zdjęcia. Różnica jest między nimi taka, że prawdopodobnie jest bardzo podobny rozmiar, ale znowu ten pasek szerszy jest na dole, więc jeżeli komuś przeszkadza to, że na przykład zrobiłby zdjęcie w ten sposób i ten szeroki pasek miałby z boku, no bo z jakichś tam względów estetycznych byłoby to mu jak gdzieś tam wadziłoby mu to, no to można sobie kupić właśnie Instax Wide 300 bodajże. Myślę, że to i tak nie jest jedyny model. Nie wiem, zastanowię się, co będzie dalej, zobaczymy, jak ten aparat będzie mi się spisywał. Może zainwestuję za jakiś czas w bardziej zaawansowany. Czekajcie, zobaczymy, czy to się tak... Ja sobie znalazłam zabawkę. <laughs> Stoi. Czekajcie. <laughs> Jak ten drucik mi się przepali, to przynajmniej w sumie będzie można wykorzystać te klipsy w ten sposób. No, ale wracając do tematu aparatów, jeżeli się okaże, że na przykład ten aparat bardzo dobrze mi się spisuje i stwierdzę, że będę chciała, nie wiem, mieć większy wpływ na światło, na parametry zdjęcia, no to kupię sobie wyższy model. Takim modelem jest Instax Mini 90, tam już mamy większy wpływ, możemy wyłączyć lampę, możemy włączyć samowyzwalacz, więc wtedy fajniej zdjęcie grupowe można zrobić, że na przykład robimy Wciskamy spust migawki, no i po 10 sekundach dopiero nam się zdjęcia robią, ale to już jest jakby temat nie na ten film może, bo no tutaj skupiam się na tym Instaxie Mini 40. Nie wiem, mieliście do czynienia kiedyś z takim aparatem? Co o nim sądzicie? Ja jestem bardzo ciekawa pracy z nim. Ja też jestem ciekawa tego pokrowca, który przyjdzie, bo będę sobie tak chodzić, wiecie, tutaj z przypiętym aparatem. No i zobaczymy, co uda się wymodzić <laughs> przez ten czas. Na razie jestem zaopatrzona, no teraz w drugą kasetę, bo takie opakowanie można kupić po 10 sztuk w kasecie, po 10 takich wkładów, znaczy 10 filmów, nie wiem jak to nazwać, 10 czystych zdjęć albo 20. Można też kupić większe pakiety, ale zauważyłam jedną rzecz i to też Wam wspomnę, że chyba najbardziej opłacalne są pakiety albo 10 sztuk, bo nie wszystkie kolory są po 20, albo właśnie 20 sztuk, bo w przeliczeniu, jak będziecie kupować, nie wiem, 40, 60 czy 50 sztuk, to one są dużo droższe. W każdym razie na pewno musicie sprawdzać cenę tych wkładów, no bo nie zawsze w pierwszym lepszym sklepie będzie ta cena najkorzystniejsza, a biorąc pod uwagę, że no taki pakiet powiedzmy kosztuje w granicach 40 paru, 50 złotych nawet, a nawet pewnie są droższe, no to warto mieć na uwadze, żeby gdzieś tam sobie robić takie rozeznanie, żeby chociaż na tym móc zaoszczędzić, no bo co, na tym aparacie można oszczędzać i niekoniecznie. Z jednej strony będę miała gdzieś tam z tyłu głowy, że będę chciała tak bardziej szanować te zdjęcia, które będę nim robiła, żeby nie pstrykać od głupa jakieś tam foteczki, bo nie o to w tym chodzi, nie taki był też cel tego zakupu tego aparatu, ale jednocześnie no nie chcę popadać w skrajności, że będę cały czas miała z tyłu głowy, że Boże, to zdjęcie jest takie drogie, że ja go nie zrobię, bo będę tego żałować, <laughs> bo wbrew pozorom no, wspomnienia warto nawet w takiej formie zachowywać. Aha, żeby go wyłączyć, nie wciskacie tutaj. Najważniejsza rzecz, nic, żaden wciskanie tutaj nie pomoże. Żeby go wyłączyć, po prostu wklikujecie obiektyw do środka i ponownie otwieracie. I gdy otworzycie ponownie ten selfie mode, to nie da się go tak jakby na pół gwizdka włożyć. Żeby wyłączyć selfie mode, to musicie wyłączyć aparat całkiem, czyli wcisnąć obiektyw jakby do aparatu, no i ponownie go włączyć i wtedy możecie robić zdjęcia z większej odległości. Wydaje mi się, że jeżeli chcecie zrobić selfie, to warto mieć na uwadze, żeby robić ten selfie mode, ponieważ wtedy jakby parametry aparatu zmieniają się na tyle, że ta lampa błyskowa nie jest tak mocna, żeby Wam prześwietlać twarz. Po prostu Tak po prostu, tak na mój chłopski rozum wydaje mi się, że właśnie ten tryb selfie wpływa na to, że ta lampa jest delikatnie słabsza i wie, jakby aparat wie, że jesteście bliżej i nie musi tej mocy lampy być tak dużo, jak przy takiej fotografii, gdy robicie, nie wiem, zdjęcie przedmiotu odległego o kilkadziesiąt metrów od Was, czy kilkanaście chociażby. No i co? Tak, mamy taki pasek na nadgarstek, ja go w sumie przypnę, no bo on się może przydać, ale czekam na ten pokrowiec, jak już wspomniałam. I chyba tyle. Wydaje mi się, że teraz już faktycznie wszystko powiedziałam, co miałam do powiedzenia o tym aparacie. Będę się na pewno nim bawić. Aha, jeszcze tylko wspomnę, że jest to nowy model, brandowany około rok temu, nawet na stronie Fujifilmu bodajże jest jako nowy model, więc nie jest to jeszcze jakaś tam opatrzona, że tak powiem, forma, no ale pamiętajcie, wciąż jest to to samo co Instax Mini 11, więc jeżeli Wam nie zależy na wyglądzie, ale zawsze możecie zaoszczędzić, no to wybierzcie 11. 11 jest dostępna chyba w 5 kolorach, ten jest dostępny tylko w takim kolorze, tylko w takiej formie, tylko w takim wyglądzie, więc no, to już jest kwestia <laughs> Waszego gustu i co wolicie. Mi się ta elegancka forma podoba, jestem bardzo zadowolona z tego aparatu na ten <laughs> moment, z tego zakupu. A czy będę zadowolona z aparatu? Wierzę, że tak. Cały czas boję się tego, że gdzieś tam w tych moich nerwach i takim niepokoju otworzę niechcący tę klapkę i cały film pójdzie do kosza. Więc dobra, ja już kończę, zapraszam Was na kolejne filmy. Mam nadzieję, że jakby ten szerszy kadr Wam się podoba, może bardziej Was przekonuje. Ja będę na pewno gdzieś tam próbować walczyć z tym, urozmaicać i robić tak, żeby te filmy były jak najlepsze. Na pewno wybierzemy się na jakiś vlogowy spacer po Krakowie, bo tak bardzo spodobała mi się ta forma nagrywania filmów, że na pewno będę to kontynuować tutaj. Co lepsze, mam jeszcze jeden sprzęt do przetestowania, który może się później sprawdzić we vlogach. No i tyle. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentowania, zapraszam do dawania łapek w górę i mam nadzieję, że będziecie ze mną w kolejnych filmach. Także na razie, pa!